Witajcie, kanał Prowadzi mnie Jezus. Dzisiaj świadectwo Renaty uzdrowienia cudownego jej syna, który przeżył bardzo ciężką chorobę. Lekarze nie dawali zbytnio szans na przeżycie, ale posłuchajcie, co zrobił Bóg i jej wiara. Witaj, Renato.
Dzień dobry, witam Ciebie, Robercie, i witam wszystkich, którzy chcą, mają ochotę wysłuchać mojego świadectwa.
A powiedz nam właśnie, jak to było, jak Pan Bóg zadziałał w twoim życiu, w uzdrowieniu twojego syna. Zapraszam.
Tak, więc ta sytuacja, to wszystko wydarzyło się w listopadzie 2018 roku. Mój syn pracuje w Anglii. W sierpniu wziął ślub z Magdą, także mieszkają, pracują, wszystko jest okej, ale Michał od jakiegoś czasu czuje się źle i składamy to na karb przeziębienia. On w ten dzień bardzo się źle czuł, kiedy ja rano wyjeżdżałam, ale my nie zdajemy sobie sprawy z tego, w jakim stanie w ogóle znajduje się Michał. On ma tak jak przy wysokiej temperaturze, okazało się, że rzeczywiście ta temperatura była bardzo wysoka, bo 39,5. On po prostu się trzęsie, więc ja mówię: Michał, ja mam bilet zabukowany, lecę do domu, ale weź sobie jakiś Lemsip czy coś takiego na zbicie temperatury, bo najwyraźniej jest to jakaś grypa albo silne przeziębienie. Natomiast wieczorem dostaję telefon od Magdy i Magda mówi: Renata, słuchaj, będziesz musiała chyba przyjechać z powrotem, dlatego że Michał został zabrany do szpitala. Został zabrany do szpitala przez karetkę pogotowia, bo dzieje się z nim, on traci przytomność, dzieje się z nim naprawdę coś niedobrego. No więc słuchaj, ja na następny dzień oczywiście przyjeżdżam z powrotem do Anglii i jedziemy do tego szpitala, w którym Michał przebywa, to jest Wexham Park Hospital. On już ma w międzyczasie wykonany tomokomputer, rezonans, RTG, wszystkie podstawowe, krew na posiew, wszystkie podstawowe badania. I co się okazuje? My jesteśmy po prostu w szoku, bo okazuje się, i on z tym chodził, on z tym pracował ostatni czas. I okazuje się, że on ma ogólnoustrojową sepsę, czyli ogólnoustrojowe zakażenie organizmu, gdzie bakterie tak zaatakowały mięsień serca, że to serce, pół serca, prawa komora jest po prostu wyżarta z odcinkiem aorty na odcinku gdzieś 5-7 centymetrów. Więc czeka go natychmiastowa operacja, ale tutaj co stoi na przeszkodzie? Stoi na przeszkodzie to, że jeżeli organizm jest zainfekowany, to nie można wykonać operacji. Nie można wykonać operacji, ponieważ no, ta operacja mogłaby się po prostu nie udać. Więc Michał zostaje oczywiście podłączony do pomp z antybiotykami, do wszystkich możliwych leków, które mogą mu pomóc. Chciałam jeszcze nadmienić, że to leczenie idzie bardzo opornie, ponieważ Michał 2 lata temu miał operację usunięcia śledziony. On się uderzył tak niefortunnie metalową skrzynką, którą zdejmował z szafy, że ta śledziona pękła. A śledziona jest to organ w organizmie człowieka, który jest odpowiedzialny za odporność. Czyli no, lekarze robią co mogą. Krew na posiew jest pobierana 3 razy dziennie, żeby ustalić antybiotyk, który zadziała, bo generalnie on nie idzie na żaden antybiotyk. Nie wiem, czy już nadmieniłam, on jest wprowadzany w śpiączkę farmakologiczną, ale ciśnienie krwi cały czas nie jest wyregulowane, ono spada, leci w dół. Więc co się dzieje? Co się dzieje? Aha, w ten dzień jeszcze dołącza się do tego obustronne zapalenie płuc, więc jest podłączony do takich, to są nakłucia w płucach, które ściągają płyn, ściągają wodę z organizmu. Jednocześnie jest takimi kocami otoczony, to wygląda, no ja nie potrafię tego opisać, kto tego nie widział, to nawet trudno sobie wyobrazić, bo on wyglądał jak Jedi generalnie, no takie porównanie mam, to mi tylko przychodzi na myśl, bo wszystkie możliwe, to on był podłączony do takich instalacji, że on już nie wyglądał w ogóle jak człowiek. No ale teraz słuchaj, my z Magdą oczywiście i w tym dochodzi, jeżeli dochodzi w momencie, kiedy dochodzi do tego obustronnego zapalenia płuc, my mówimy już z Magdą, Magda, ja mówię do Magdy, Magda, gorzej być nie może, bo on zostaje przewieziony na Critical Union w tym samym szpitalu.
Mhm.
No i teraz słuchaj, my modlimy się z Magdą. Magda jest wierząca, pochodzi z katolickiej rodziny, ja również. Modlimy się przez przypadek, ja nie wiem jak to się stało, że ja miałam w portfelu, bo ja nie modliłam się nigdy do Tadeusza Judy, ale jakoś tak przy pakowaniu, bo ja podróżuję w tą i tą często, nie wiem, wpadło mi w ręce i ja tam miałam to w swoich dokumentach. Więc modlę się i proszę swoimi słowami, Tadeuszu Judo, ty jesteś od spraw trudnych i beznadziejnych. Nie zabieraj Michała Magdzie, bo ona tego nie przeżyje. Ona tego nie przeżyje w ogóle. No, odmawiamy również różaniec. Wiesz, ja się strasznie wzruszam, jak to w sobie przypominam.
Bardzo się wzruszam. No i teraz słuchaj, co się dzieje. No lekarze walczą, walczą naprawdę, to jest walka o życie Michała. Któregoś dnia przyjeżdżamy, myśmy tam spędzały czas od rana do wieczora. Michał, przychodzą dwaj księża i Michał dostaje ostatnie namaszczenie. Ordynator oddziału z pochodzenia Polak, który 40 lat pracuje tutaj na tym oddziale Critical Union, prosi nas do swojej dyżurki i chce nas poinformować, że w momencie, kiedy ustanie krążenie krwi, nie będą mogli zrobić już tutaj nic, nic, po prostu nic. Że wszystko to jest, że tak powiem, no w rękach siły wyższych. A co się jeszcze dzieje z Michałem? On zostaje wybudzany co jakiś czas z tej śpiączki farmakologicznej. I to nie jest mój Michał. My z Magdą patrzymy przerażone na niego, ponieważ on to, co może wypowiedzieć, on to mówi cicho, przez gardło, z taką nienawiścią w oczach: wynoście się stąd, wynoście się stąd. I Magda mówi: Renata, Renata, nie przejmuj się, to nie jest Michał, z nim się coś po prostu dzieje, może przez to, że on był wprowadzany w tą śpiączkę, może on ma jakieś, wiesz, horror, sny o podłożu horroru. No ale słuchaj, cały dzień, cały dzień, ja mam taką dziesiątkę różańca, którą dostałam od mojej siostry, ona jest poświęcona przez papieża z Rzymu. I ja zakładam ten różaniec, tą dziesiątkę, wiesz, na palec Michała i na swój. I oczywiście modlimy się, wiesz, tam w międzyczasie my tym osobom przeszkadzałyśmy, bo tam jest takie boksy są i wiesz, ta cała aparatura, ale te dziewczyny były tak sympatyczne, one nas po prostu rozumiały, one miały bardzo dużą empatię dla nas jako dla najbliższej rodziny. No i teraz słuchajcie, któregoś dnia, bo to wszystko trwa, on w sumie tam był 3 tygodnie, prawie miesiąc. Któregoś dnia przyjeżdżamy, patrzymy, Michała nie ma na łóżku, jest inna osoba, leży, a tam cały czas się osoby wymieniały, bo to były osoby w stanach krytycznych. No więc wiesz, nogi się pod nami ugięły. Pytamy, lecimy do tych lekarzy, którzy tam dyżurowali i do tych asystentów, gdzie jest Michał. Okazuje się, że on jest przygotowywany do szpitala Brompton Hospital w centrum Londynu, że będzie miał, tam już cały zespół operacyjny jest przygotowany, że będzie miał operację serca i to ma wszystko być na CITO. My go widzimy w międzyczasie za taką przeszkloną szybą, bo myśmy akurat na to przyjechały, to była godzina 9, 10.
Rano, więc pytamy, czy możemy jechać, a oni mówią tak, ale nie wiem, czy zdążycie, bo on będzie leciał tą Blue Line na sygnale. No więc dotarłyśmy tam do tego Brompton Hospital i to tam się zaczął następny problem, bo to jest centrum Londynu, tam nie było gdzie zaparkować, więc nam zeszło, żeby zaparkować samochód, no jakieś przeszło godzinę, dobre 2 godziny, a tutaj czas nas goni, ponieważ oni nie mogą podjąć operacji, bo trzeba podpisać dokumenty. Magda musi wyrazić zgodę i podpisać wszystkie dokumenty, bo Michał cały czas jest w tej śpiączce. Co dzieje się dalej? To wszystko już oczywiście zostaje wykonane. Lekarz chirurg, operator zaczyna z nami rozmawiać, jakie są niebezpieczeństwa, w ilu procentach się udaje ta operacja, w ilu nie. Michał już jest zabrany i jest przygotowywany na stół operacyjny. Mamy, nie wiedząc jeszcze o tym, mamy takie szczęście, to tak jakby Duch Święty działał. Jest to jeden, wiadomo, no są, wszyscy lekarze są dobrzy, ale to jest jeden z najlepszych operatorów, jeżeli chodzi o operację serca, lekarz z Oxford City. Więc, a to był jego ostatni dyżur, ostatni dzień, bo on potem, to jest Włoch z pochodzenia, on potem jechał na urlop. Więc myśmy się dopiero potem o tym dowiedziały. Więc Michał, biorą go na salę operacyjną i Michał jest operowany. Nas proszą, mówią, to jest, słuchajcie, operacja potrwa od 6 do 8 godzin, to jest bez sensu, żebyście tutaj siedziały, jesteście i tak kobiety zmęczone, więc myśmy wróciły do domu i dali nam telefon bezpośredni, żebyśmy były w kontakcie. Magda chce dzwonić to co godzinę, no oczywiście, to są emocje straszne. I ja mówię, Magda, zostaw tych ludzi w spokoju, naprawdę jest za wcześnie, nie dzwoń jeszcze. No ale to już zaczyna się po południu, my jesteśmy w domu i Magda dzwoni na oddział, czy już, bo jeszcze jest taki proceder, że po wykonanej operacji oni nie biorą od razu pacjenta na oddział, tylko on musi jakiś czas odczekać, prawda, w takim, no na tej sali operacyjnej, a on musi jeszcze być poddany obserwacji. Mija 6 godzin, informuje nas pielęgniarka, że on jeszcze nie wrócił. No to dobrze, mija następna godzina, jeszcze nie wrócił, mija 8 godzina, jeszcze nie wrócił. Więc informuje nas pielęgniarka, że Michał jest jeszcze na bloku operacyjnym i że jest otwierany ponownie. Co się zadziało? Zadziało się to, że po operacji Ustaje akcja serca. Ustaje akcja serca tu góra zadziałała. Ta akcja serca ustała na 2 minuty, czyli on jest otwierany ponownie i jest, no tak jakby ta operacja cała zaczynała się od początku. To się wszystko dzieje w przeciągu 2 minut, ponieważ jeżeli ustaje akcja na dłużej niż 4 minuty, dochodzi do niedotlenienia mózgu i do nieodwracalnych zmian. Więc taka osoba może być, no wiadomo, potem brak kontaktu, jak po wylewach. Nigdy nie wiadomo, w jakim stanie ta osoba wróci do normalnego, czy w ogóle będzie w stanie wrócić do normalnego życia. Więc Michał przechodzi jeszcze raz tą operację. Jaka była przyczyna? My nie wiemy. My nie wiemy i lekarze też nie wiedzą. Dlatego, że tutaj w ogóle to cięcie to jest takie właściwie tutaj od serca aż do spojenia, tak jakbyś zamek wziął, otworzył i zaszył. No w każdym bądź razie stan po tej drugiej operacji my pojechałyśmy do tego Brompton Hospital taksówką, ponieważ wiemy już, że tam zaparkować nie można. No i on nas nie puścili jego, żeby nie było żadnych bakterii z zewnątrz i tak dalej. No i jest monitorowany, jest cały czas podłączony do wszystkich medycznych urządzeń. Pomału, pomału, pomału Michał z tego wychodzi. My naprawdę, my właściwie z Magdą już w tym momencie nie dopuszczamy sytuacji, że może się coś gorszego wydarzyć. My wiemy, że już będzie dobrze. Skąd to wiemy? Nie wiem, nam nikt tego nie powiedział. Ja tylko mówię jedną rzecz, Tadeuszu Judo, dziękuję ci. Dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, co dla nas zrobiłeś. Jak to się wszystko zakończyło? Michał w sumie w tym szpitalu przebywa około 2-3 miesięcy. My tam jesteśmy codziennie. Ja z pracy rezygnuję, Magda bierze urlop bezpłatny. Jesteśmy my jako osoby najbliższej rodziny, my jesteśmy wykończone, ponieważ te same podróże, my musimy musiały wziąć tramwaj, potem ten tube, dojechać i jeszcze dojść od tego na Kensington, myśmy chyba wysiadały i jeszcze dojść, czyli sama podróż w jedną stronę trwała u nas jakieś 1,5 godziny i powrót. Wracałyśmy ostatnim możliwym publicznym transportem, także przyjeżdżałyśmy do domu tylko się przespać. Tam były takie pokoje dla rodziny, ale to były tak niewygodne kanapy, mówimy nie, pojedziemy do domu, żeby też troszeczkę tak psychicznie odpocząć. Michał bardzo pomału, ale to każdy dzień jest successful, czyli każdy dzień przynosi, że tak powiem, przynosi pozytywy w tym organizmie, że ten organizm zaczyna się bronić, że ten organizm walczy, walczy. My cały czas do niego mówimy, Michał, walcz, walcz, walcz.
Michał zostaje, aha, jeszcze Michał zostaje zaintubowany, potem zostaje odintubowany, żeby zobaczyć, czy będzie sam mógł już działać. Jest to za wcześnie. Jest to za wcześnie, więc trzeba jeszcze raz powtórzyć ten cały proces zaintubowania, co jest straszne, jeszcze raz zostaje wprowadzony w śpiączkę farmakologiczną. To jest cały proces. Ja już ze szczegółami nie będę opowiadała, bo tutaj ktoś, kto tego nie przeżył, no to tylko zdaje sobie sprawę, że jest to naprawdę taka sytuacja, że jak patrzysz na tego człowieka, to tak, wiesz, zanosisz z całego serca to błaganie tam do góry, pomóżcie, pomóżcie, nie zostawiajcie nas. Ty na pewno, Robert, mnie rozumiesz, ponieważ ty przeżyłeś to z Kubą. W momencie, kiedy ja słuchałam twojego świadectwa, to mówię, wiesz co, nie wiem, jak się z tobą skontaktować, jak pisałam, nie jestem taką techniczną osobą, ale chciałabym się z tym podzielić, bo lekarze z punktu medycznego było to niemożliwe, żeby on z tego wyszedł. Tak powiem, no prostym językiem, żeby on z tego wyszedł. Dzisiaj Michał, aha, z tym, to co ma, jakie ma problemy dzisiaj, ma problemy z lewą nogą. On nie utyka, ale ma ból, więc bierze te środki przeciwbólowe, ponieważ jak ta druga operacja, którą trzeba było zadziałać bardzo szybko, została wyciągnięta żyła z prawej nogi, więc on odczuwa i tak jakby troszeczkę było niedokrwienie palców, ale generalnie pracuje. Lekarze, jak jeździł na kontrolę, oni się dziwili, bo również cały przebieg choroby był na wykładzie dla studentów w Oksfordzie, że taki przypadek w ogóle zaistniał, bo no nie chcę powtarzać jeszcze raz, ponieważ z punktu medycznego było to nieprawdopodobne. Nie wiem, której rzeczy mi tam jeszcze poumykały, ale no to jest całe moje świadectwo. To jest całe moje świadectwo. To, co dzisiaj robię, to, co mogę robić dla Michała, ja zawsze za niego odmawiam.
Mhm.
Wiadomo, jak to młodzi, ale ja zawsze za niego odmawiam jako matka dziesiątkę różańca i mówię, Panie Boże, dziękuję Ci, dziękuję za Michała. No. I to jest całe moje świadectwo.
Mhm. No to pięknie, pięknie. A powiedz, jak twoja wiara się zmieniła po tym wydarzeniu? Jak teraz przeżywasz relację z Bogiem?
Wiesz co, powiem Ci, Robert, co mi boli. Wiesz, co mi boli? Czy moja wiara się zmieniła? Wiesz, ja miałam taką pracę, że ja chodziłam na dyżury, więc ja nie zawsze mogłam być w niedzielę w kościele. W tej chwili mieszkamy za Gdańskiem troszeczkę, to jest mały kościółek, bardzo go lubię, nie jest to moja parafia, ale ja ten kościółek po prostu uwielbiam. On wygląda trochę tak jak na ranczu, w <laughs> miejscowość Wilkowyje, to jest taki mały, drewniany, on jest po prostu cudny. I ja tam chodzę. Czy moja wiara się zmieniła? Robert, ja po prostu może jakoś tak głębiej wierzę.
Mhm.
No to super.
Głębiej wierzę. Dziękuję. Przede wszystkim to, co robię, to moja modlitwa jest, ja zawsze dziękuję.
No to pięknie. Słuchaj, to w takim razie dziękuję za to świadectwo. Mam takie słowo dla ciebie i dla każdego naszego widza, który nas ogląda. To jest list do Rzymian, 13 rozdział, od 11 wersetu. Poznajcie, że nadszedł już czas sposobny i pora, abyście wstali ze snu. Teraz bowiem wasze zbawienie jest bliżej niż wówczas, gdy uwierzyliście. Noc przeminęła i dzień się przybliżył. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a nałóżmy zbroję światła. Postępujmy godnie, jak za dnia, bez hulanek i pijaństwa, bez rozwiązłości i wyuzdania, bez kłótni i zawiści. Ubierzcie się natomiast w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się o ciało, o spełnianie Jego pożądliwości. Także wierzę, że to jest słowo pocieszenia dla każdego z nas, że dzień Pana nadchodzi, a my mamy się nawracać, zmieniać nasze życie, zaufać w pełni Bogu. I to, co doświadczyłaś, to uzdrowienie syna, to też jest ku zbudowaniu naszej wiary i twojej wiary, i twojej rodziny wiary. I chwała Panu Bogu za to. I prosimy,
Chwała Panu. Dziękuję. Tak, to są piękne słowa.
Cię, Panie Boże, żebyś właśnie dotykał wszystkie osoby teraz oglądające, wszystkie osoby, które może teraz przechodzą kryzys takiej sytuacji, że ktoś bliski jest chory.
Nie poddawajcie się, nie poddawajcie się. Ktokolwiek przeżywa jakiś kryzys, nie poddawajcie się, walczcie naprawdę. Nie odpuszczajcie.
Amen. Amen. To dziękuję bardzo i jeżeli chcielibyście zostawić wasze świadectwo, tak jak Renatka nagrać, to zapraszam was serdecznie.
Amen.
Także zapraszam was do nagrania. Zostawcie kontakt do siebie, możecie do mnie napisać tutaj pod spodem na YouTube, na maila, kontakt do siebie. Jak tylko znajdę chwilę, to się skontaktuję i chętnie porozmawiamy. I jeżeli wasza historia mnie zainteresuje, żeby ją opublikować, to udostępnimy na chwałę Bożą. Dawajcie, dawajcie, kochani, kontakt do siebie i subskrybujcie, zapraszam kanał, zostawcie kciuka w górę, lajka, roześlijcie świadectwo, zostawcie komentarz, niech się rozejdzie ta wspaniała historia. Amen. Poczekaj.
Mhm. Teraz tak.
Robert, ja chciałam powiedzieć, że przez przypadek, jak to się mówi, przypadek, no wiadomo, kogo to jest działanie, działanie Ducha Świętego.
Mhm. Mhm.
Ja ciebie znalazłam przez przypadek w zeszłym roku i sobie myślę, ale fajny facet, jak on fajnie opowiada, taka ciepła postać, ale jak tutaj by się z nim skontaktować, wiesz, Michał i Magda uczą mnie, jak obsługiwać te wszystkie ustrojstwa, <laughs> jak ja to mówię, no ale wiesz, ja już jestem w tym wieku, że no, ja się uczyłam na Alama, kota i tak dalej, z elementarza, no ale pomału, pomału, małymi krokami, że tak powiem, staję się bardziej techniczna. Także Robert, ja tobie również bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Ja, wiesz co, nie wiem, czy ja tak ładnie to wszystko opowiedziałam, bo te emocje wracają, nawet tego się nie da zapomnieć.
Bardzo ładnie.
To już 4 lata minęły i w momencie, kiedy zaczęłam opowiadać, być może, że nie jest to tak chronologicznie i tak dalej, ale jest to, co się wydarzyło, to, to jest po prostu, to jest działanie sił wyższych, to jest działanie Pana Boga, Pana Jezusa.
Amen, amen. Czyli miał jeszcze być na ziemi, jeszcze ma coś do spełnienia, jeszcze ma jakieś dobro, jakąś miłość dać.
Amen.
Także chwała Bogu za to uzdrowienie. Dziękuję Ci bardzo, Renatko, i życzę Ci dobrego dnia i żebyśmy się spotkali w niebie.
No. Ja również. Ja tobie również.
Dobra?
<laughs> No dobra. No dobrze, to dziękuję bardzo.
Dobra. A może kiedyś gdzieś jeszcze na ziemi, jak Bóg da.
Do widzenia.
Dobra, pozdrawiam serdecznie.
Jak Bóg da.
Do wszystkiego dobrego dla Was wszystkich.
Ja również pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. Do widzenia, pa.
Do widzenia.